Marcin Bandel po konferencji ACA 96, konferencji zapowiadającej świetną galę, która odbędzie się 8 czerwca w Łodzi na Twoim terenie. Witaj, Marcin.
Bardzo mi miło, witam.
No właśnie, na Twoim terenie. Fani nie mają zbyt wiele okazji, żeby podziwiać Twoją walkę na żywo tu, na terenie Polski. To będzie pierwsza Twoja walka w Polsce od ilu lat?
Tak jak powiedziałeś, nawet na terenie Polski, a co dopiero na terenie Łodzi. O, kiedy był UFC w Krakowie? 2 lata temu, 2,5? 3, jakoś tak. No to wtedy ostatni raz biłem się w Polsce.
Powiedz mi, jak ty trafiłeś do organizacji ACA? Jak to się stało, że organizacja zgłosiła się po ciebie? Oczywiście pomijamy ten element jakby samej Łodzi, tak? Że jesteś zawodnikiem lokalnym, ale czy w ogóle były wcześniej jakieś kontakty z ACA, czy zaskoczyli cię tuż przed edycją łódzką?
Nie, nie, to już było kilka razy, kilka razy już nawet miałem się gdzieś tam bić, gdzieś za granicą. No ale teraz, jako że w Łodzi, to bardziej zaczęli naciskać. Mój menadżer się bardzo dobrze z nimi tam gdzieś dogadał, porozumieli się. No i co? No i bije się 8 czerwca w Łodzi.
Jak Marcin Bandel spędza dzień, przygotowując się do gali, do walki, kiedy już ma ogłoszony termin, wie, z kim się bije? Jak twój zwykły dzień wygląda?
Bardzo nudnie. Wstaję rano, zjem śniadanie, to co mi Dawid Szajerych, tam mój dietetyk rozpisze, ewentualnie healthy food przywiezie. No i co? No i jadę na trening. Jest ogień, wracam, prześpię się, zjem, <laughs> idę na drugi trening, wracam, idę, pogram w playa, idę spać. Także nic specjalnego, jeżeli chcesz usłyszeć, to nie usłyszysz, no bo pranie sobie zrobię, <laughs> no wiesz, takie normalne życie. Nudne, nudne.
Jesteśmy w zasadzie niecałe 5 tygodni przed galą. Twoje treningi wchodzą pewnie, czy już są w fazie sparingów, jakichś takich mocniejszych przygotowań. Powiedz mi, jak to wygląda z twojej strony? Czy to jest tak, że ty spędzasz czas na sparingach tak wokół komina, tak? Czyli gdzieś tam w klubach łódzkich, czy również jeździsz gdzieś, a jeśli tak, to gdzie?
No tak, no to jest ostatni tydzień, kiedy tak naprawdę można posparować. Tydzień temu, teraz też byłem w WCA. Ja nie chcę też za dużo, za mocno robić, ale tyle, co uważam, co zdrowie mi pozwala, sparuję. U siebie też mam naprawdę taki skład, że możemy dociążyć jednak ten impuls taki zewnętrzny, gdzieś jedziesz, wiesz, na inny teren zawsze jest jakaś tam czy adrenalinka, jest trochę inaczej. I to też jest dobre. Wszystko ma ręce i nogi, no każdy ma inaczej. Ja mam tak jak mam, no teraz ostatni ten tydzień jeszcze sparuję. Wiadomo, gdzieś tam już człowiek odczuwa to. No i później świeżości łapać, tak jak przed ostatnią walką, 3 tygodnie przed już tak naprawdę nie sparowałem. W tej Szwecji naprawdę bardzo dobrze się czułem. Także myślę, że tym kierunkiem będę też szedł.
Twój rywal to nie jest zawodnik, o którym możemy się naprawdę dużo dowiedzieć tak naprawdę gdzieś tam z internetu, ale jest to Rosjanin, jak sam powiedziałeś na konferencji prasowej dosłownie godzinę temu, Rosjanie są mocni i z Rosjanami trzeba się liczyć. Dlaczego?
No właśnie, no tak jak powiedziałem wcześniej, Rosjanie, no słuchaj, to są chłopaki najczęściej wychowani z ulicy. Rosja jest troszeczkę jak gdyby na innym etapie takiego rozwoju. To są chłopaki, którzy nigdy nie odpuszczają. To, że nie są znani, to nie jest wcale dobre, bo tak naprawdę ciężko się pod nich przygotować i nie mają też nic do stracenia. No i tak jak ci powiedziałem, że po prostu są bitni bardzo, nie odpuszczają do końca, jakby mogli, to by ci, wiesz, rękę odgryźli, jak już nawet dostają. Także wiem, że to jest tak, jakbym się z kimś trzaskał na ulicy, że nie ma nic za darmo na pewno.
Jesteś przygotowany na to, żeby rozegrać walkę na dystansie 3 rund w stójce, czy jednak będziesz próbował zejść do tej swojej koronnej płaszczyzny, czyli do parteru?
No wiesz, jak to jest, plan jest jakiś, ale to tak na spokojnie, no zobaczymy, jak się ułoży, zobaczymy, muszę go wyczuć, muszę zobaczyć. Na pewno na wariata nie będę leciał, ale jak się nadarzy taka możliwość. Zresztą myślę, że on tak samo, bo on jest też gdzieś tam z grapplingu, także myślę, że może być tak, że to będzie pojedynek mocno grapplerski, no ale to może zaskoczymy i będziemy się trzaskać 3 rundy w stójce, także no ciężko powiedzieć.
ACA robi wielki ukłon w stronę polskich fanów, organizuje drugą galę w Polsce, a jeszcze wiemy, że to nie jest koniec i na pewno jeszcze jakaś gala, być może nawet dwie, odbędą się w Polsce w tym roku. Pierwsza gala w Warszawie, miałeś okazję śledzić?
Tak, pojedyncze jakieś tam walki miałem okazję śledzić. Ogólnie z tym oglądaniem walk to jest, słuchaj, tak, że cały tydzień idziesz, 2 razy dziennie się tłuczesz, to w niedzielę możesz ze mną o sztuce, o kwiatach pogadać, o wszystkim, ale ja już nie chcę słuchać o MMA, także nawet gdzieś tam na dyskotekach opierniczam chłopaków, jak mi mówią, pytają, ale no wiadomo, że jak jest jakaś interesująca walka, szczególnie jakiś Polak, z racji jakichś takich moich przekonań, jakiegoś sentymentu, to obejrzę, zobaczę, podopinguję, ale to nie jest tak, że wiesz, że całą galę na przykład obejrzę, mi się po prostu nie chce.
Polski rynek nie jest łatwym rynkiem, jeśli chodzi o MMA. Polscy fani lubią sobie odbiec troszeczkę od czystego sportu, poglądać sobie czasem freakowe walki, ale też jest znany z tego, że na przykład bardzo lubuje się polski fan w walkach kobiet. Czy tobie brakuje tych walk kobiet właśnie na galach ACA, czy zupełnie nie zwracasz na to uwagi?
Czy wiesz, ja tu nie chcę dotykać jakichś takich delikatnych, staram się być w ogóle neutralny, ale no nie, mi się nie podoba w ogóle, jak dziewczyny się biją, z całym szacunkiem, bo są też dobre naprawdę dziewuchy, które prezentują wysoki poziom. No, jeżeli chodzi o mnie, to jest absolutnie subiektywna ocena. No, że nie, no, że ja nie lubię w ogóle kobiecego MMA, na jakim poziomie by to nie było, no nie wiem, szanuję to, to są naprawdę dobre dziewczyny, ale żebym ja jakoś tak był tym zachwycony, no to wolę na chłopów popatrzeć, jak sobie dają po twarzy. Niestety z dziewczynami to mi się kojarzy właśnie gdzieś tam na ulicy, jak się szarpią, chociaż no, żeby nie było, ja nie obrażam w ogóle tutaj tych dziewczyn, nawet Polek, bardzo dobrych zresztą, które gdzieś się biją, ale no po prostu mnie to jakoś Mnie to nie kręci, o.
Dobra, a ringers? Brak na ACA w wodzie?
Ale to myślisz, że to jak idziesz się trzaskać jak samiec nakręcony na kogoś, to widzisz cokolwiek coś. To jest tak, że po prostu idziesz, widzisz przeciwnika, widzisz klatkę, masz jakieś założenia i wtedy myślisz głową, a nie... <laughs> No właśnie, nie głową.
Okej, Marcin, bardzo serdecznie Ci dziękuję za rozmowę. Na pewno jeszcze będzie okazja, żeby pogadać chociażby przy ceremonii ważenia, więc nie mogę Ci zadać wszystkich pytań teraz, bo potem nie będę miała o czym z Tobą rozmawiać. Poproszę Cię w takim razie na koniec, żebyś zaprosił swoich fanów do tego, żeby oglądali galę.
Po pierwsze, bardzo było miło z tobą w końcu pogadać, bo jeszcze nie mieliśmy okazji, jak gdyby, no właśnie.
Mnie również.
No i co, no zapraszam was wszystkich na ACA. Tak naprawdę wasza obecność, wasze jakieś wsparcie promuje nas, zawodników MMA właśnie, żebyśmy nie musieli narzekać, że freaki są gdzieś tam promowane, gdzieś chcecie to oglądać. Fajnie by było, myślę, że sportowo ta gala się już broni samą rozpiską. Po prostu trochę waszego wsparcia, zaciekawienia i wtedy to zrobi robotę.
Super, dziękuję Ci pięknie i do zobaczenia przy następnej okazji.
Dziękuję bardzo.